Cześć, nazywam się Magda Szwedowicz. Razem z Martą Szulc i Karolem Łapawą
Hej!
Witam wszystkich.
zapraszamy do wysłuchania podcastu KWBx. Chcemy się rozwijać, więc zapraszamy mądrych gości, którzy inspirują swoją wiedzą, doświadczeniem i przemyśleniami na temat komunikacji, z którą spotykamy się na każdym kroku.
TeamKwB. Podcasty, webinary, treningi, challenge.
Jesteśmy studentami komunikacji w biznesie na Uniwersytecie Ekonomicznym w Poznaniu i chcemy dzisiaj porozmawiać z Wami o nas. Komunikacja w biznesie, czyli KWB, to nie tylko kierunek studiów, ale przede wszystkim społeczność, którą tworzą wykładowcy, absolwenci i studenci. Można powiedzieć, że społeczność KWB jest jedyną w swoim rodzaju. Spotykamy się co roku na gali oraz wigilii, gdzie nawiązujemy nowe znajomości i mamy okazję do spotkania dawnych znajomych z czasów studiów. Nasze relacje regularnie umacniamy przy pomocy dwóch projektów. Są to Before KWB, integrujący społeczność poprzez różnego rodzaju eventy oraz edukację, oraz Fura Szczęścia, projekt studencki, którego celem jest zbiórka funduszy na wybrany cel charytatywny. W tym roku jest to pomoc w walce z koronawirusem. Projekty te prowadzone są w ramach przedmiotu Zarządzanie komunikacją marketingową na pierwszym roku studiów magisterskich komunikacji w biznesie.
2020 to wyjątkowy rok, który potrzebuje wyjątkowych działań. Dlatego w tym roku Before KWB i Fura Szczęścia łączą siły i tworzą wspólnie TeamKwB. Podczas gdy nie możemy wychodzić z domu, zapraszamy Was do integracji z nami. Porozmawiamy sobie tutaj o komunikacji, biznesie i rozrywce. Będziemy gościć m.in. absolwentów KWB, wykładowców UEP, studentów i inne osoby, które będą chciały podzielić się z nami swoimi przemyśleniami. Możemy powspominać i poopowiadać, co w komunikacyjnej trawie piszczy. Porozmawiamy o komunikacji, opierając się na doświadczeniach, przemyśleniach i subiektywnych ocenach naszych gości. Planujemy poruszyć takie tematy jak negocjacje z dziećmi, a negocjacje biznesowe lub jak psy nami manipulują i czego możemy się od nich nauczyć.
Śledźcie fanpage na Facebooku i Instagramie Befora KWB i Fury Szczęścia. Wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami. Już niedługo zapraszamy Was na pierwszy odcinek KWBx. A tymczasem trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
TeamKwB. Podcasty, webinary, treningi, challenge.